Bonjour, drodzy nauczyciele. Czy wiecie, że wasi koledzy i koleżanki z świętokrzyskich szkół nie dostali pensji za listopad i grudzień? Problem dotyczy również województwa śląskiego. W Bytomiu, gdzie brakuje aż 32 miliony złotych na wynagrodzenia dla nauczycieli. Ale to nie koniec żartów ze strony rządzących, bo ci wpadli na pomysł, by wypłacić nauczycielom część chociaż pensji. W tym momencie za listopad, przepraszam, za październik, listopad i grudzień nie odprowadzą składek ZUS-owskich. I taka mała prośba dla nauczycieli. Sprawdźcie w mObywatelu, czy w ogóle podlegacie ubezpieczeniu zdrowotnemu. Bo może nasz kochany rząd pomyślał sobie, by zaoszczędzić na waszych wypłatach i nie mieć problemu z płynnością finansową. Przez pewien okres nie zapłacą wam składek zdrowotnych. Pięknie zapowiada nam się początek nowego roku w szkolnictwie. Czekamy na więcej newsów co do wypłat i wynagrodzeń nauczycieli. Podobno ma być nowy system subwencji. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Ale słuchajcie, jak to leciało?
Powiedziałaś w poniedziałek, ważne krowy to nie wałek, my czekamy cały czas. Wiodłaś, oszukałaś nas, tyś nas znów oszukała, tyś nas znów okłamała, zwodziłaś kilka tygodni, nadzieję zabrałaś nam.